Hej kochani, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj razem z Anią kupujemy kucyki. Więc ja będę kupowała dwa kucyki, wczoraj kupiłam też dwa kucyki, dzisiaj kupujemy kolejne dwa kucyki, Ania już kupiła dwa kucyki i to jest właśnie jeden z nich. <laughs> No możesz coś powiedzieć do nich.
Kupuję brata Inki.
Dobra, ja kupię sobie tego karego z białą grzywą i on będzie się nazywał Kał, czyli tak samo jak koń Ani. To będzie młody ogierek, kup konia, tak. Ponieważ moim celem jest kupić wszystkie, mam nadzieję, że mi się to uda. Wyślij do stajni. I teraz kup...
Ej.
Co?
Ej, bo mi się SSO chyba stegowało.
Dobra, i teraz kupuję tego, czyli Air Force'a, ponieważ Air Force'y zawsze są brudne, więc są brązowe i mają tylko kawałek białego, więc Air Force. A, I, R, F, O, Air Force. On mi się tak średnio podoba, ale wiecie, no trzeba mieć wszystkie, no to będzie młody ogierek, także kup konia. Albo nie, to będzie taki... Albo dobra, kup konia, tak.
Ej, a o co chodzi w SSO, skoro ja nie kupiłam konia, jakby tego, co chciałam kupić, a mi pokazuje, że już posiadasz?
Co?
No bo chciałam kupić siostrę dla mojej Inki, ale pokazuje mi, że tego konia już kupiłam, a go nigdy nie kupiłam.
A który to jest?
No to jest ten taki, ten co mam na sobie, ten brązowy z białą grzywą, tylko że z czarną.
Ty serio go nie masz? I ci pokazuje, że go ma? Ej, mi też pokazuje, że go mam! Ej, co jest? Ej, ja go też...
No to XD.
Ej, ja go nie mam, patrz, nawet pokażę ci na kamerce. Ja go nie mam przecież.
No mordo, ja też ci pokażę na kamerce. Patrz, też ci pokażę na kamerce.
XD gra nam się zbugowała. Dobra, w każdym bądź razie mam teraz tego. No, pokazuj. Mhm, faktycznie. Mam teraz tego, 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 tego. Czyli brakuje mi tego, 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 tego brzydkiego, tego i tego. Ten jest ładny. Ten jest ładny. Ten brzydki, ten brzydki, ten brzydki, ten ok. Więc dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Kończymy ten odcinek z 9689. Trzymajcie się i cześć!